Wyprawa Anity Maksymowicz do Australii miała cel naukowy. Skończyło się artystycznie w Muzeum Ziemi Lubuskiej. Tamtejsza natura, jak podkreśla autorka zdjęć, jest dla Europejczyka niezwykła, a większość zaskoczeń, jak choćby zapach eukaliptusów, jest doświadczeniem wspólnym imigrantom sprzed ponad stu pięćdziesięciu lat i współczesnym przybyszom. Te ślady przodków właśnie to wyraźny akcent wystawy.
Sentymentem i łezką mi się kręci w oczach, kiedy widzę Kożuchów, kiedy słyszę Zielona Góra, kiedy słyszę e, Podmokle Wielkie, Babimojszczyznę. To wszystko ci potomkowie, luteranie, e, tam spoczęli na ziemi australijskiej.
Do Australii dotarły trzy fale emigrantów z terenów obecnej ziemi lubuskiej w połowie dziewiętnastego wieku, po drugiej wojnie światowej i fala postsolidarnościowa. Maksymowicz jest pod wrażeniem silnego związku z korzeniami potomków emigrantów.
Umiłowanie tych potomków, które to jest dzisiaj jest czwarte, piąte, szóste pokolenie już, do kraju przodków, czyli oni naprawdę czują tą łączność z korzeniami. To jest takie bardzo typowe dla krajów imigranckich, takie jak Stany, Kanada, właśnie Australia, które są społeczeństwami imigrantów.
Na wystawie oprócz wątków historycznych te przyrodnicze, wyschnięte koryta rzek i strumieni, burz i typowa dla Australii fauna i flora.
Wszystko jest chronologicznie poukładane, doskonale opisane, także jak najbardziej pozytywne wrażenia. I zachęcam wszystkich do obejrzenia tej wystawy.
Pięknie, pięknie, także dopiero tak początek mojego oglądania. No, jestem zadowolony.
Australijska wystawa fotografii w Muzeum Ziemi Lubuskiej czeka na gości do dziewiętnastego października.